No i teraz przechodzimy do naszej ulubionej asertywności, tak? To jest rzeczywiście bardzo istotny temat, ponieważ asertywność jest często opacznie rozumiana. Myśli się, że to jest jakaś sztuczka polegająca na tym, że uczymy się pewnej techniki, jak powiedzieć nie, lub też mieszamy ją, mylimy z agresywnością, że twardo stawiamy sprawę i nie dopuszczamy argumentów drugiej strony. I jest jeszcze inny rodzaj asertywności, nieco łagodniejszy, tak, rozumienia asertywności, a mianowicie manipulacja. Wszystko to nie jest asertywnością. No to można zapytać, co jest?
Co jest? Czyli jeżeli kobieta powie mężowi, kochany, dzisiaj nawet nie licz, to znaczy, że bardzo asertywnie postawiła sprawę, nie licz oczywiście na seks wieczorem. Czy też no, podpada mu i ryzykuje.
No, można powiedzieć, że tu akurat przy tym konkretnym pytaniu to jest kwestia, jakie są między nimi stosunki i co się działo wcześniej. Jeżeli <clears throat> natomiast mamy jeszcze powiedzieć rzeczywiście, czym jest ta asertywność, jest pewną postawą życiową. To znaczy powoduje to, że ja wiem przede wszystkim sama ze sobą, czy też sam ze sobą, na ile jestem zgodna w swoich postawach życiowych z tym, co prezentuję na zewnątrz i gdzie są moje granice osobiste. Ponieważ jeżeli wiem to, to nie pozwolę, żeby ktoś wchodził w tę przestrzeń, czyli na przykład mówił do mnie w sposób, którego sobie nie życzę, obelżywy, nieprzyjemny i również, żeby dotykał mnie w sposób, którego sobie nie życzę. To jest bardzo ważne, czyli na co się godzę, a na co nie, czego chcę, a czego nie chcę. Człowiek musi to wiedzieć sam dla siebie i wtedy dopiero może przekazać to drugiej stronie właśnie w sposób asertywny, czyli bardzo spokojny, który płynie z mojego głębokiego przeświadczenia, że tak, pragnę tego, chcę lub też nie podoba mi się to, nie zgadzam się i wtedy nie napadam, nie jestem napastliwa, nie skarżę się, nie ustawiam się w roli ofiary, że jestem wykorzystywana i też nie manipuluję drugą osobą, żeby zrobiła to, czego ja chcę.